Dziś pokażę Wam, jak zbudować wiatraka. Najpierw będziecie potrzebować o taki i taki dwa takie. I potem taki patyk i o taki. I potem bierzemy sobie ten, wpinamy go o tutaj.
A my dzisiaj jesteśmy na finałach wojewódzkich turniejów podwórka na stadionie
I potem drugi bierzemy i wpinamy go o tutaj. O.
z największych
I bierzemy ten patyk i go wpinamy o tu.
gdzie udział
I patrzcie, macie już taką podstawę taką.
to już dwudziesta druga edycja.
<clears throat> Dobra. Bierzemy się do filmika. Bierzecie o taki patyk. Z tyłu tak wygląda.
Piłkarskiego świata
No i potem bierzemy oko. Nie tu, tylko z tej strony.
Dzisiaj
O.
będą grały najlepsze drużyny, będą walczyć o finał.
No i potem bierzemy kółko zębiaste. O, takie malutkie. O. Z tej strony tak wygląda. O, właśnie tak. I, i takie kółko z tego. O. Z tej strony tak, z tyłu tak. No i wpinamy to, wkładamy to tak. O. O, tu.
Dlaczego mówisz cicho?
No i teraz będziemy potrzebować o takiego kółka zębiastego, tylko większy z dziurami. O. Potem tutaj i wyciągamy sobie na chwilę to kółko i wkładamy kółko zębiaste i potem macie o tak. O. Znowu. Dobra. Znowu. Dobra, i macie z tyłu. Będziecie potrzebować o takiego i wkładacie to tu. No i potem wpinać się to w taki czerwony. O, może być inny nawet. I wpinacie to o tu. Żeby się kręcił. No i potem będziecie potrzebować o takiego. I wpinamy to o tu.
W Łodzi, w Warszawie do trzydziestu jeden, w Krakowie. Wiatr dzisiaj, uwaga, najsilniejszy.
Dobra.
Do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę na wybrzeżu Morza.
I będziecie potrzebować trzech o takich. O, takich właśnie. No i zabieramy je i bierzecie o takie trzy. Takie. No i to wpinacie potem tu jedno. O, właśnie widzicie? Potem do czerwonego tu, o. No i czarny drugi do czerwonego. I potem wpinamy to o tu jedna, druga o tu, druga o tu. Pa!